W jednym z poprzednich odcinków zanurzyliśmy się w fascynujący świat niedźwiedzia polarnego, ogromnego drapieżnika, który króluje na lodowych pustkowiach Arktyki. Dziś przejdziemy zatem od króla lodowców do mistrza przetrwania w tej samej surowej krainie, ale z zupełnie innej perspektywy. Przyjrzymy się teraz niesamowitemu lisowi polarnemu, zwierzęciu, które mimo swoich niewielkich rozmiarów odgrywa kluczową rolę w arktycznym ekosystemie. Gotowi na tę fascynującą podróż? Lis polarny, znany również jako lis arktyczny, należy do rodziny psowatych, która obejmuje również wilki, psy, kojoty i inne lisy. Jego naukowa nazwa, Vulpes lagopus, dosłownie oznacza lis z zajęczymi łapami, co odnosi się do jego przystosowań do życia w zimnym środowisku, w tym do jego owłosionych łap, które pomagają w poruszaniu się po śniegu. Lis polarny został po raz pierwszy opisany w XVIII wieku. Najstarsze znane wzmianki o tym gatunku pochodzą od badaczy i podróżników, którzy przemierzali arktyczne tereny. Jeden z pierwszych naukowych opisów lisa polarnego pojawił się w 1770 roku, kiedy to szwedzki przyrodnik Karol Linneusz, znany z klasyfikacji systematycznej, włączył go do swojej pracy Systema Naturae pod nazwą Canis lagopus. W kolejnych latach badania nad lisem polarnym zostały rozwinięte przez innych przyrodników, takich jak Peter Simon Pallas, który opisał i zilustrował ten gatunek w swoim dziele z końca XVIII wieku. Dzięki podróżom i badaniom w Arktyce, przyrodnicy odkryli wiele o biologii i zachowaniach tego niezwykłego zwierzęcia, jego adaptacjach do ekstremalnych warunków oraz roli w arktycznym ekosystemie. Jest to niezwykle przystosowane zwierzę, które można spotkać w najzimniejszych regionach Arktyki. Jego występowanie obejmuje szeroki obszar w północnej części świata, gdzie surowe warunki klimatyczne są codziennością. W Ameryce Północnej lisy polarne zamieszkują głównie Alaskę oraz północne wyspy Kanady, takie jak Wyspy Arktyczne. W tych regionach tundry ich główne siedliska są rozległymi przestrzeniami pokrytymi mchem, porostami i trawami, które zapewniają odpowiednie warunki do życia i polowania. W Skandynawii lisy polarne występują w północnych częściach Norwegii, w tym na wyspach Svalbard, a także w północnej Szwecji i Finlandii. Tutaj, podobnie jak w Ameryce Północnej, tundra jest dominującym siedliskiem, które sprzyja przetrwaniu tego gatunku. W Rosji lis polarny jest obecny na północnej Syberii oraz wzdłuż wybrzeży Morza Arktycznego. Populację lisa polarnego można spotkać również w archipelagu Nowa Ziemia oraz na wschodnim krańcu Rosji, w Czukotce. W tych surowych warunkach lisy polarne korzystają z wszelkich dostępnych zasobów, przystosowując się do ekstremalnych warunków klimatycznych.
Lis polarny ma wyjątkową sierść, która zmienia kolor w zależności od pory roku. Latem jego futro jest brązowe lub szarobrązowe z jaśniejszymi odcieniami na brzuchu i nogach. W zimie sierść zmienia się na czystą biel, co zapewnia doskonały kamuflaż na tle śniegu i lodu. Futro jest gęste i puszyste, co zapewnia doskonałą izolację przed zimnem. Grube futro składa się z dwóch warstw, długich, gęstych włosów wierzchnich oraz krótszych, miękkich włosów pod spodem. Lis polarny jest stosunkowo małym drapieżnikiem. Długość jego ciała waha się od 46 do 68 cm, a ogon mierzy od 30 do 40 cm. Waga dorosłych osobników wynosi zazwyczaj od 2,5 do 5 kg, choć samice są nieco mniejsze od samców. Ma kompaktową i krępą sylwetkę, co jest przystosowaniem do przetrwania w zimnych warunkach. Krótkie nogi i mocna budowa ciała pomagają w utrzymaniu ciepła i poruszaniu się po śniegu. Łapy lisa polarnego są szerokie i mają owłosione podeszwy, co pomaga w poruszaniu się po śniegu i lodzie, a także zapewnia lepszą przyczepność. To przystosowanie chroni go przed zimnem i umożliwia łatwe przemieszczanie się w trudnych warunkach. Posiada stosunkowo małą, okrągłą głowę z wyraźnie zaznaczonymi, spiczastymi uszami. Jego oczy są duże i ciemne, kontrastujące z białym futrem, co zwiększa zdolność widzenia w słabym świetle. Uszy są krótkie i zaokrąglone, co zmniejsza powierzchnię utraty ciepła i jest adaptacją do zimnego klimatu. Ogon lisa polarnego jest gęsto owłosiony i puszysty, co pełni funkcję dodatkowego narzędzia ochrony przed zimnem oraz stabilizatora podczas poruszania się po śniegu. Tak jak mówiłem wcześniej, ogon może mieć długość od 30 do 40 cm. Lis polarny jest zwierzęciem terytorialnym. Każdy osobnik lub para zajmuje określony obszar, który zazwyczaj obejmuje teren niezbędny do zdobywania pożywienia i rozrodu. Granice terytoriów są oznaczane przez oznaki zapachowe i odgłosy, a także przez fizyczne oznaczenia w postaci wygrzebanych nor i innych znaków. Prowadzi głównie samotniczy tryb życia, z wyjątkiem okresu lęgowego. Wówczas pary tworzą wspólne terytoria i współpracują przy wychowywaniu młodych. W okresach braku pożywienia lis polarny może wędrować na znaczne odległości w poszukiwaniu jedzenia. Jego wędrówki są często związane z sezonowymi zmianami dostępności pożywienia. Dzień spędzają w norach, gdzie są chronione przed zimnem i drapieżnikami. W ciągu nocy lub o zmierzchu są bardziej aktywne, kiedy to polują, poszukują pożywienia i eksplorują swoje terytorium. Obie płcie biorą udział w opiece nad młodymi. Samiec dostarcza pożywienie do nory, podczas gdy samica opiekuje się młodymi. Po kilku tygodniach młode zaczynają wychodzić z nory i uczyć się polować.
Lis polarny jest wszystkożerny. Jego dieta zmienia się w zależności od pory roku i dostępności pokarmu. Latem, gdy dostępność pożywienia jest większa, lisy żywią się głównie małymi ssakami, ptakami, owadami i jagodami. W zimie, gdy pożywienie jest trudniejsze do zdobycia, lisy często polegają na padlinie, resztkach po innych drapieżnikach, a także mogą zjadać koralikowate grzyby i korę drzew. Wykorzystuje swoją zdolność do wykrywania dźwięków, aby znaleźć ofiary ukryte pod śniegiem. Lisy polarne używają różnych dźwięków do komunikacji, w tym wokalizacji, takich jak piski, szczekanie i zawodzenia. Te odgłosy są używane do oznaczania terytoriów, przywoływania partnerów, a także w interakcjach społecznych. Oznaczanie terytoriów odbywa się za pomocą moczu, który jest rozrzucany wzdłuż granic terytoriów. To pomaga innym lisom rozpoznać zajęty obszar i unikać konfliktów. Lis polarny, Vulpes lagopus, jest doskonałym przykładem zwierzęcia, które ewoluowało, aby przetrwać w ekstremalnych warunkach arktycznych. Jego adaptacje obejmują zarówno cechy fizyczne, jak i behawioralne, które pozwalają mu radzić sobie z ekstremalnie niskimi temperaturami, ograniczoną dostępnością pożywienia i trudnymi warunkami terenowymi. Oto szczegółowy opis przystosowań adaptacyjnych lisa polarnego. Posiada jedno z najgęstszych futer w świecie ssaków. Składa się ono z dwóch warstw, długich, grubych włosów wierzchnich, które chronią przed wiatrem i wilgocią, oraz miękkiego, izolującego podszerstka, który zatrzymuje ciepło blisko ciała. W zimie jego futro staje się jeszcze bardziej gęste i zmienia kolor na biały, co dodatkowo pomaga w kamuflażu. Poduszki łap lisa polarnego są owłosione, co zapobiega utracie ciepła i zapewnia lepszą izolację od zimnego podłoża. Owłosione łapy pomagają także w poruszaniu się po śniegu i lodzie, zwiększając przyczepność. W zimie futro lisa polarnego zmienia się na biały kolor, co pozwala mu zlać się z otoczeniem, pokrytym śniegiem i lodem. To doskonałe przystosowanie, które pomaga unikać drapieżników i skuteczniej polować. Latem jego futro zmienia kolor na szarobrązowy, co z kolei umożliwia lepsze ukrycie się w tundrze, gdzie śnieg topnieje, odsłaniając kamienie, roślinność i ziemię. Lis polarny jest oportunistycznym wszystkożercą. Jego dieta zmienia się w zależności od dostępności pokarmu. Latem zjada głównie małe ssaki, ptaki, owady oraz jagody. Zimą, gdy pokarm jest trudniej dostępny, poluje na małe zwierzęta pod śniegiem, a także żywi się padliną i resztkami po innych drapieżnikach, takich jak niedźwiedzie polarne. Lisy polarne są znane z tego, że potrafią magazynować nadmiar pożywienia w norach lub w innych ukrytych miejscach, co pozwala im przetrwać trudne okresy zimowe, kiedy zdobycie pokarmu jest utrudnione.
Lis polarny buduje złożone systemy nor, które zapewniają schronienie przed ekstremalnymi warunkami klimatycznymi i drapieżnikami. Nory te są często umiejscowione w miejscach osłoniętych od wiatru, takich jak zbocza wzgórz czy obszary porośnięte niską roślinnością. Nory te mogą mieć wiele wejść, co umożliwia szybką ucieczkę w razie zagrożenia. W poszukiwaniu pożywienia lisy polarne mogą pokonywać znaczne odległości. W okresach niedoboru pokarmu często wędrują daleko poza swoje terytoria, co zwiększa ich szanse na przeżycie. Ich migracje są ściśle związane z sezonowymi zmianami w dostępności pożywienia. Lisy polarne potrafią wytrzymać ekstremalne mrozy, sięgające nawet minus 50 stopni Celsjusza, bez konieczności schronienia się w norach przez dłuższy czas. Jest to możliwe dzięki ich skutecznym mechanizmom termoregulacji i wyjątkowo izolującemu futru. Słuch lisa polarnego jest niezwykle wyostrzony, co jest niezbędne dla przetrwania w surowym arktycznym środowisku. Aby lepiej zrozumieć jego wyjątkowość, warto porównać ten zmysł do słuchu innych lisów oraz różnych zwierząt. Podobnie jak lis polarny, lis rudy ma doskonały słuch, który pozwala mu wykrywać małe ofiary, takie jak gryzonie, z dużej odległości. Oba gatunki potrafią usłyszeć dźwięki o wysokiej częstotliwości, co umożliwia im lokalizację zwierząt pod ziemią lub śniegiem. Słuch lisa rudego jest przystosowany do różnych środowisk, od lasów po tereny miejskie. Jednak lis polarny musi radzić sobie w znacznie bardziej otwartym i mniej urozmaiconym terenie Arktyki, co sprawia, że jego słuch musi być jeszcze bardziej czuły na dźwięki dochodzące z większej odległości, często w warunkach silnego wiatru i ekstremalnego chłodu. Lis fenek, żyjący na pustyniach Afryki, ma jedne z największych uszu w stosunku do wielkości ciała wśród wszystkich lisów. Jego uszy są przystosowane do wykrywania dźwięków pod powierzchnią piasku, a także do rozpraszania ciepła. Chociaż fenek ma niezwykle czuły słuch, dostosowany do wyszukiwania owadów i małych gryzoni na pustyni, lis polarny ma bardziej zaawansowaną zdolność wykrywania dźwięków w zimnym, śnieżnym otoczeniu, gdzie dźwięk może być tłumiony przez śnieg i lód. Wilki arktyczne, podobnie jak lisy polarne, żyją w ekstremalnych warunkach północy. Wilki mają doskonały słuch, który pozwala im komunikować się na duże odległości i polować na duże ofiary, takie jak piżmowce. Słuch wilka jest bardziej przystosowany do wykrywania dźwięków w otwartym terenie na dużych dystansach, podczas gdy lis polarny ma bardziej wyspecjalizowany słuch, umożliwiający lokalizowanie drobnych ofiar pod śniegiem. Delfiny mają jeden z najbardziej rozwiniętych zmysłów słuchu w świecie zwierząt. Potrafią wykrywać dźwięki o bardzo wysokich częstotliwościach, a także używać echolokacji do nawigacji i polowania w wodzie. Chociaż słuch lisa polarnego jest doskonały w środowisku lądowym, nie dorównuje delfinom, które muszą polegać na słuchu w znacznie bardziej złożonym środowisku akustycznym pod wodą.
Przodkowie lisa polarnego wyewoluowali z linii lisów zamieszkujących umiarkowane i chłodne rejony Europy i Azji. Uważa się, że lis polarny i jego najbliżsi krewni wyodrębnili się od wspólnego przodka w okresie późnego plejstocenu, czyli około 250 tysięcy do 500 tysięcy lat temu. Gdy klimat Ziemi zaczął się ochładzać, w wyniku zlodowaceń, niektóre populacje przodków lisa polarnego przystosowały się do życia w nowych, ekstremalnie zimnych warunkach Arktyki. Te adaptacje obejmowały rozwój gęstego futra, zmiany w strukturze ciała, a także zmiany w zachowaniach, które pozwalały na przetrwanie w surowym klimacie. Skamieniałości lisa polarnego są znajdowane w osadach plejstoceńskich w północnych regionach Europy i Azji, a także na północnych terenach Ameryki Północnej. Najstarsze skamieniałości tego gatunku, datowane na około 100 tysięcy lat, potwierdzają, że lisy polarne były już dobrze przystosowane do arktycznego klimatu w tym okresie. W okresach zlodowaceń lis polarny rozszerzył swoje zasięgi terytorialne na południe, a po ustąpieniu lodowców migrował z powrotem na północ. Dowody na to można znaleźć w osadach glacjalnych w różnych regionach, gdzie znajdywano szczątki lisa polarnego. Badania genetyczne potwierdzają, że lis polarny jest blisko spokrewniony z lisem rudym, choć ich linie ewolucyjne rozeszły się setki tysięcy lat temu. Sekwencjonowanie genomu lisa polarnego wykazało unikalne mutacje, które są odpowiedzialne za jego adaptację do zimna, takie jak rozwój gęstego futra i metabolizm przystosowany do ekstremalnych warunków klimatycznych. Badania nad genomem lisa polarnego pokazują, że posiada on unikalne geny, które umożliwiają mu przetrwanie w ekstremalnych temperaturach. Te geny kontrolują m.in. produkcję białek odpowiedzialnych za termoregulację oraz metabolizm tłuszczów, co jest kluczowe w utrzymaniu energii i ciepła w trudnych warunkach. Zlodowacenia odegrały kluczową rolę w kształtowaniu zasięgu występowania lisa polarnego. W okresach maksymalnego zlodowacenia lisy polarne były zmuszone do migracji na południe, gdzie znalazły schronienie w chłodniejszych, ale mniej ekstremalnych regionach. Po ustąpieniu lodowców, lisy te powróciły na północ, zajmując nisze ekologiczne, które pozostawały niezajęte przez inne drapieżniki. Status lisa polarnego jest uzależniony od różnych czynników, w tym od zmieniających się warunków klimatycznych, dostępności pożywienia oraz presji ze strony innych gatunków. Obecnie lis polarny jest klasyfikowany przez Międzynarodową Unię Ochrony Przyrody jako gatunek najmniejszej troski, co oznacza, że nie jest bezpośrednio zagrożony wyginięciem. Jednak jego status jest zróżnicowany w różnych częściach Arktyki. Populacja lisa polarnego jest trudna do dokładnego oszacowania ze względu na jego rozległe i odległe siedliska, ale szacuje się, że liczba dorosłych osobników wynosi od kilkuset tysięcy do nawet miliona. W niektórych regionach, takich jak Skandynawia, populacja lisa polarnego jest znacznie mniejsza i bardziej zagrożona. W Norwegii, Szwecji i Finlandii lis polarny jest uważany za krytycznie zagrożony, głównie z powodu konkurencji z lisem rudym oraz zmian klimatycznych, które wpływają na dostępność pożywienia.
Dziękuję, że byliście ze mną podczas tej fascynującej podróży po Arktyce i poznawania lisa polarnego. W poprzednim odcinku opowiedziałem o niedźwiedziu polarnym, a dzisiaj skupiliśmy się na jego mniejszym, ale równie imponującym sąsiedzie. Mam nadzieję, że te opowieści przybliżyły Wam niezwykły świat zwierząt, które przystosowały się do życia w jednym z najbardziej surowych miejsc na Ziemi. W kolejnych odcinkach odejdziemy nieco od tematyki zwierząt i zajmiemy się innymi fascynującymi aspektami naszej planety i nie tylko. Czeka nas wiele interesujących tematów, które mam nadzieję, przyciągną Waszą uwagę i zainspirują do dalszego odkrywania świata. Do zobaczenia w kolejnym materiale.